Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku Back to School i tutaj bla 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 bla. Jakiś facet nam tu gada. Co on ma w buzi? Czemu on smoczek miał w buzi? Czemu tam ktoś śpi? Halo, halo, co to za szkoła? Bo to jest 1 września! I wszyscy jeszcze śpią. Mamy pulnąć. O, patrzcie! Milusia Klaudusia w stroju siu... Uczusia? Nie wiem. Ale halo, ale my tu mamy 1 września. Czemu tu jest śnieg za oknem? Co to ma być za mapa? W ogóle dawno nie było po prostu takiego fajnego, zwykłego obby. O Jezu! Czemu ławka się... To była tak nudna lekcja, że nawet ławka zasnęła. Matko Boska, dobra, idziemy. Bierzemy checkpointa i omijamy zapewne wodę. Kałuże. Ktoś się schował w szafce i się zeszczał. Angielski, chemia, nie, nie. My uciekamy ze szkoły, my nie chcemy brać udziału w tych lekcjach. O, patrzcie. Soda. Dobra, i tutaj mamy studenta, który mówi nam, że musimy znaleźć miejsce do schowania. Szybko wbiegnij w otwarcie, w sensie w ten szyb wentylacyjny. O nie, w lewo i w prawo. Dobra, mamy tutaj pewien wybór i wy, widzowie, możecie też dokonać swojego wyboru i napisać mi, czy cieszycie się z powrotu do szkoły. W komentarzach oczywiście. Biorę checkpointa, bo czego nie mogło zabraknąć? Lawy! Oczywiście, jakieś diamenty. To będzie dosyć dziwna ucieczka chyba ze szkoły, wiecie co? O nie, to jest Zedek! Zenek! To jest pan Zenek. I tak będzie, o nie. Błagam, powiedzcie, że to nie leci kupa taka rozwodniona do tej lawy. Że to jest lawa. To nie są siki Weroniki zmieszane z kupą, tylko że to jest lawa. Pierwszy raz w Robloxie, no nie, ja mam tego dotknąć? No nie, najgorzej! I cała do prania! Po co ja się kąpałam przed nagrywkami? Jak ja żem wlazła w jakiegoś kupelca rozpuszczonego w sikach Weroniki. Fuj! No tego to się nie spodziewałam. Dobra, ale omijamy. Tyk, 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 tyk. Dobra, i do góry! Pum! <laughs> Głową uderzyłam. Duptamy dalej. I mamy, patrzcie, mamy po rurach. Kto pamięta jeszcze po rurach, pisze w komentarzu po rurach. Patrzcie, Milusia Klaudusia też pamięta. Po rurach. Dobra, mamy tutaj jakiś dziwny szlam, jakąś ektoplazmę, jakieś duchy tutaj może były. Nawiedziły tą szkołę, dlatego my nie chcemy do niej wracać. My chcemy z niej uciekać. O nie, rury żygają, najgorzej. <laughs> To wygląda serio, jakby one żygały. Dobra, i tutaj musimy się zatrzymać przed kolejną. Jakieś śruby tutaj, wow. Z nierdzewki. Zaraz wezmę śrubokręt, wykręcę, pojadę na złomowisko i będę tak bogata, że do szkoły już chodzić nie będę musiała. Nie wiem, <laughs> ja mam dziś głupawkę. Dobra, i spadamy w dół.
Klasa młodzieży? Co ma w pępku za brud? O nie, bo on jest gruby, jak nosi sweterek, to mu się robi taki w środku pępka. Puszek! To jest puszek! <laughs> Dobra, ale w każdym razie mamy WF-istę wściekniętego. O nie, znowu prawdopodobnie przetrwałem w tygodniu. Po koziołkach musimy poskakać. O nie, to jest kolejny, jak się skitrał. To jest zbyt trudne, poddaję się, chcę do domu. Oj nie, najgorzej. No, nie może iść do domku, bo już niestety wakacje minęły. I musi teraz chodzić. I WF. Boże, WF, jak ja bym teraz nie chciała na WF. Ej, ale właśnie, możecie mi napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole? Ja zawsze lubiłam plastykę. <laughs> Bo nie trzeba było za dużo na niej robić. Chociaż nie, no lubiłam też inne przedmioty. Aczkolwiek, aż ponieważ gdybym teraz miała, w tym wieku, w którym jestem, taka już stara i połamana, wracać do szkoły, to nie wiem. Na pewno nie na WF. Nie chciałabym na WF. Dobra, w międzyczasie okazało się, że muszę ominąć wszystkich tych studentów. Aha, oni mnie będą gonić, czy oni po prostu... Nie, gonią mnie, dobra, okej. Czyli gramy teraz serio? A, gonią mnie, gonią mnie! Fajnie! Ej, w mecza faktycznie zagraliśmy. Czyżbyśmy mieli teraz przejść tymi drzwiami, bo uciekliśmy? Spoko loko. Bierzemy sobie checkpointa. Tutaj są jakieś elektrody! Angielski. Znowu klasa do angielskiego. O, a tutaj ktoś po Brukselce zżigał się na podłogę. I to w kwadraty. Dobra, idziemy dalej. Co my tutaj mamy? Tutaj raczej na 100% nie można wejść. Nope. Więc idziemy po schodach do góry. Oj, ale mi się zakręciło. Od kiedy są takie pułapki w szkole? I moje kolejne pytanie. Dlaczego ta jedna jest już zamknięta? Hello, hello. Albo może nie można byłoby przejść. Ej, to jest dziecinnie proste, no już bez przesady. Ogólnie to obby jest jakieś takie łatwe. Potrzebujemy się do klasy, wybierz prawdę drzwi. O nie, trzeba wybrać właściwe drzwi. Co jest? Co to było? O nie! Dobra. Ej, a da się podejrzeć na przykład? To szukać na przykład? O. Co on burakiem dostał w twarz? Pomidorem? Że tak wygląda? Ej, a może to na wprost po prostu? Czy ich nie można wziąć pod uwagę? Nie. Dobrze, ej! O! Cześć klaso, dzisiaj będziemy... Idziemy na wycieczkę do innej wielkości? Bo to jest Ant-Man Kwantomania! Widzicie, Roblox jest tak na czasie, że nawet streamuje Marvela, zanim to było modne. <laughs> Ej, patrzcie, i faktycznie tutaj teleport jakiś zrobili. Ja mówię wam, że to jest Kwantomania. OMG, jesteśmy podróże do innych wymiarów. Nawet układ okresowy pierwiastków jest. Wow. Dobra, ja wchodzę. Ja chcę być Ant-Manem na tym dancingu. Się zwiesiłam, bo przeczytałam, że my Do cukrowej krainy się dostaliśmy? W ogóle ja nie wiem, czy ja kiedyś nie grałam w tą mapę już. Kurczę, nie jestem pewna. Możecie mi napisać w komentarzu, czy była już ta mapa, czy nie. Au, prawie stópki. I dobra, i teraz to trochę wygląda, jakbym miała kalosza. Ale spoko. Dobra, ta laska, ta jest dobra. Tak, tak. Bo to jest patent, który nauczyliście mnie wy, widzowie. A jak tak przenika, to znaczy, że to jest złe. O! Potem się tak zsunie kamera. Widzicie, nie można tak zrobić, więc to będzie dobre. Możecie pisać jak najwięcej takich porad, bo ja naprawdę je często wykorzystuję. Zwłaszcza się przydają w Nie biorę checkpointów challenge, bo wiem, że lubicie bardzo tą serię, a w takich momentach jest naprawdę strasznie ciężko przejść to. A jak mam już patent? Wow! To zawsze jest lepiej. Dobrze, Milusia, Klaudusia, myślałaś, że sądziłaś, że możesz uciec? Detencji na bardzo... Co? Serio? Hej, co widzisz? Jezu, jaki irokez. A ciekawe, jak bym wyglądała, jakbym sobie te wszystkie włosy tak do góry zrobiła. Kurczę, kiedyś będę musiała. Drzwi są przez laser i że... Do wentylacji trzeba się dostać. Jezu, jakąś pić. The Tale of Epic Duck. Nie wiem. Nie zostanę tu na tyle długo, żeby się dowiedzieć, co ta książka znaczyła. Dobra, no i po wentylacji. Idziemy w prawo. Nie wiem czemu, ale statystycznie rzecz biorąc, większość ludzi wybiera drogę w lewo. Więc ja zawsze uznaję, że lepiej iść w prawo. I patrzcie, aha, kartę zdobyłam do drzwi. I zaraz co, mogę się cofnąć? A, bo ja jestem uczynna Milusia Klaudusia i ja tu pomogę innym. Ej, a co tu było? Widzicie? Dobrze, że wybraliśmy prawą. Dobra, ja jestem uczynna Milusia Klaudusia i ja pomogę wszystkim się stąd wydostać. Proszę, macie otwarte drzwi. Halo, czemu nie uciekacie? Macie otwarte drzwi. Nie wiem. Nie rozumieć. Czemu to tak dziwnie wygląda? Nie pozwól uciec studentowi? I lasery, aktywacja? Co to ma być? Czy to jest normalna szkoła? Ja rozumiem, że uciekanie jest niedobre i niezgodne z regulaminem szkoły, ale żeby tak od razu laserami po twarzy? No nie. Patrzcie, no i śnieg pada. Czemu we wrześniu jest śnieg? Dobra, oczywiście spalił się nasz plac zabaw, bo gdzieś twórcy tej gry musieli dać jeszcze lawę. Było jej za mało zdecydowanie w poprzednim etapach. Aha, a tutaj dla równowagi tam lawa, a tutaj woda rozlana, spoko. Ta woda trochę taka zielona jest. Ja naprawdę wolę nie wiedzieć. Spoko. I teraz przechodzimy tu. Ej, ale to jest coraz już dziwniejsze się robi. A może my w tej oślej kozie zasnęliśmy? I my mamy sen tylko, że uciekamy. No bo raczej nikt nienormalny. Nienormalny. Nikt normalny nie pozwoliłby zostać studentem, w sensie uczniom, w momencie, kiedy szkoła płonie. Aha, tu trzeba coś przeszukać?
O! Dobra. Ej, no już na samym końcu oczywiście tam podeszło. O Jezu, nie lubię tak spadać. Już myślałam, że coś źle zrozumiałam. Dobra, tutaj trzeba skakać. Bo brudek leci. Jakie dofinansowania dostają te szkoły, ja się pytam. Że taki brud jest. W wentylacji to jest strasznie niezdrowe. Oddychać czymś takim. I teraz będziemy płynąć. Dobra, Geronimo! Ups. Pływanie w Robloxie jest śmieszne jak dla mnie. Ja nie wyglądam, jakbym pływała dobrze. O nie. Patrzcie, tam są stópki tylko. Nie wiem. <laughs> Co tu się stało? Czemu tak brodzę w tym? Ej. Ej! Dobra! Całe szczęście, że wyszłam i przez chwilę miałam zawał. Myślałam, że się zaklinuję. Dobra, i teraz mamy wybrać, czy jesteśmy chłopcem, czy dziewczynką. Aha. Jestem chłopcem. Gra mnie sklasyfikowała. No nie, i teraz najgorszy moment, bo ta ściana, sufit będzie przeszkadzał. Podkop! Jezu, ile ta mapa może trwać? Dobra, ja idę znowu w prawo. Zobaczymy, czy moja teoria będzie prawdziwą. <laughs> Czyli w lewo i w lewo. No. Okej, ale na szczęście widzę już wyjście i widzę znowu po rurach. Zapewne nie mogę dotknąć tych rur. Jezu, jak się skupiłam. Ej, to nie było takie trudne wbrew pozorom. To nie powinno wymagać aż takiego ode mnie skupienia. I mamy po rurach. Czy ja zginęłam w tym odcinku? Dobra, zginęłam przy tych drzwiach. Co ten starzec z pomidorem na twarzy mnie przerażał na śmierci i się rozsypywałam. Aczkolwiek, gdyby nie ten fakt, to ja sobie naprawdę świetnie dałam radę w tym odcinku. Tfu, tfu, tfu. Ej, to by był idealny nie biorę checkpointów challenge, chociaż nie, no tam te drzwi byłyby straszne. Dobra. I czyżbyśmy już uciekli w końcu z tej szkoły? Gratulacje, Klaudusia uciekła ze szkoły. Ej, patrzcie! Faktycznie dobrze powiedziałam. Upewnij się, że lubisz tą grę. To nie, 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 to wy widzowie... Ja tego <laughs> nie komentuję. To nie upewniajmy się, czy lubimy tą grę. To wy widzowie upewnijcie się, że lubicie ten film. I że zostawiliście komentarz, że na przykład bardzo fajny odcinek Milusia Klaudusia, więcej takich odcinków Milusia Klaudusia. I upewnijcie się, czy zasubskrybowaliście ten kanał, ale z dzwoneczkiem, to jest najważniejsze. Jeżeli już się wszyscy upewniliście, to ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!